Elon Musk. Nasze telefony, komputery i aplikacje są w tym momencie cyfrowym przedłużeniem nas samych. Jeśli ktoś zgubi telefon, ma syndrom podobny do brakującej kończyny. Myśl, jak wszystko zrobić lepiej i poprawiaj sam siebie. Bycie mamą jest równie ważne, co robienie kariery. Załamanie demograficzne z powodu niskiego wskaźnika urodzeń jest znacznie większym zagrożeniem dla cywilizacji niż globalne ocieplenie. Elektrownie jądrowe nie powinny być wyłączane, dopóki nie są narażane na ekstremalne klęski żywiołowe. Jeśli wystarczająco mocno przestraszysz ludzi, będą domagać się likwidacji wolności. To jest droga do tyranii. Nawet niektórzy z najlepszych inżynierów sztucznej inteligencji na świecie nie zdają sobie sprawy, jak zaawansowana stała się sztuczna inteligencja Tesli. Limbiczny instynkt zemsty jest bardzo silny. Dlatego nadstawienie drugiego policzka jest tak wielką ideą. Biorąc pod uwagę to, że Twitter służy jako de facto publiczny plac miejski, nieprzestrzeganie zasad wolności słowa zasadniczo podważa demokrację. Jeśli ludzie nie będą mieli większej liczby dzieci, to nasza cywilizacja upadnie. Zapamiętajcie moje słowa. Jeżeli nie interesuje cię bezpieczeństwo związane ze sztuczną inteligencją, to powinno. To o wiele większe zagrożenie niż Korea Północna. Rzecz w tym, że wszyscy genetycy umówili się, że nie będą przeprogramowywać ludzkiego DNA. Mam mentalność samuraja. Wolałbym popełnić seppuku niż przegrać. Automatycznie jeżdżące samochody są naturalnym poszerzeniem bezpieczeństwa czynnego i czymś, co powinniśmy zrobić. Wielkie firmy są zbudowane na wielkich produktach. Jeżeli uda się obniżyć koszty transportu w kosmosie, możemy dokonać wielkich rzeczy. Niektórzy ludzie nie lubią zmian, ale trzeba podjąć zmiany, jeśli alternatywa oznacza katastrofę. Jeżeli ludzkość nie wyląduje na Marsie za mojego życia, to będę rozczarowany.
Myślę, że w życie na Ziemi musi chodzić o coś więcej niż tylko o rozwiązanie problemów. To musi być coś inspirującego, nawet jeśli jest tematem zastępczym. Myślę, że jesteśmy na progu nowej ery w komercyjnej eksploracji przestrzeni kosmicznej. Każdy produkt, do którego potrzeba instrukcji obsługi, jest zły. Tak naprawdę jedyną rzeczą, która ma sens, jest dążenie do coraz większego zbiorowego oświecenia. Jeśli wstajesz rano i myślisz, że przyszłość będzie lepsza, to jest dobry dzień. W przeciwnym razie nie jest. Kiedy Henry Ford zaczął produkować tanie, niezawodne samochody, ludzie mówili: nie, koń nadal jest dobry. Podjął ogromne ryzyko, ale zadziałało. Życie jest za krótkie na długoterminowe urazy. Mogłem albo obserwować, jak to się dzieje, albo być tego częścią. Próba tworzenia firmy jest jak pieczenie ciasta. Trzeba użyć wszystkich składników w odpowiednich proporcjach. Kiedy byłem na studiach, chciałem zaangażować się w rzeczy, które zmieniłyby świat. Kiedy coś jest na tyle ważne, można to zrobić nawet, jeśli są nikłe szanse powodzenia. Cierpliwość jest cnotą, a ja uczę się cierpliwości. To trudna lekcja. Większość ludzi nie docenia wagi zagrożenia. Proces topnienia lodowców postępuje bardzo wyraźnie. Planeta rozgrzewa się jak garnek. Jedynym istotnym przeciwdziałaniem jest nałożenie podatku od węgla. Największym błędem, jaki popełniłem, jest skupienie się bardziej na talencie niż na charakterze mojego zespołu. Ważne jest otoczenie się dobrymi ludźmi i sercem. Pracuj tak ciężko, jak to możliwe. To zwiększa szanse na sukces. Jeśli inni ludzie pracują 40 godzin w tygodniu, a ty 100 godzin, to ty w 4 miesiące osiągniesz to, co innym zajmie rok. Fajnie byłoby umrzeć na Marsie. Byle nie rozbić się przy podejściu do lądowania. Wytrwałość jest bardzo ważna. Nie powinieneś się poddawać, chyba że jesteś do tego zmuszony. Stale zadawaj sobie pytania, jak możesz zrobić coś lepiej? I stale kwestionuj sam siebie.
Musimy się dowiedzieć, jak mieć rzeczy, które kochamy, nie niszcząc przy tym świata. Cóż, starałem się nauczyć najwięcej, ile mogłem z wcześniejszych prób.